Dom Pomocy Społecznej Świętego Józefa w Mieni. Około trzech kilometrów od Cegłowa w miejscowości Mienia możemy podziwiać bardzo dobrze utrzymany Dom Pomocy Społecznej imienia Świętego Józefa, który mieści się w zabytkowym budynku szpitala z tysiąc osiemset dziewiątego roku. Ponad dwustuletnia klasycystyczna budowla wyróżnia się spośród reszty zabudowań. Jest ona dwukondygnacyjna z czterospadowym dachem, a jej front zdobi ryzalit zwieńczony trójkątnym frontonem. We wnętrzu znajduje się kaplica wraz z ołtarzem i amboną, które również datuje się na rok tysiąc osiemset dziewiąty. Warto zwrócić uwagę na osiemnastowieczny obraz Jezusa Opiekuna Chorych oraz tablice nagrobkowe siostry Wilczyńskiej i księdza kanonika Wołka Łaniewskiego. Szpital w czasie powstania listopadowego przyjmował rannych powstańców. Potajemnie służył także żołnierzom polskim w czasie powstania styczniowego. W czasie drugiej wojny światowej hitlerowcy zamknęli szpital, a siostry zakonne założyły w nim schronisko dla starców oraz przedszkole. Już po wojnie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku budynek zarejestrowano jako Dom Pomocy Społecznej i tę funkcję pełni do dziś.